Witam Was serdecznie. Dzisiaj opowiem jeszcze trochę o różnicach pomiędzy oryginalnym dwupunktem a jego podróbkami. Ponieważ nadal dostaję wiadomości z pytaniami i prośbami, aby wytłumaczyć, podpowiedzieć, jak korzystać z dwupunktu. I są to głównie zapytania od osób, które trafiły na nieoryginał. I odniosę się tutaj do nich, ponieważ nie mam przestrzeni naprawdę, żeby każdej osobie, która o to pyta w mailach, odpisać ze szczegółami w mailu. A tym bardziej no, nie jestem w stanie uczyć o tych różnicach poprzez odpowiadanie na pytania przesłane w mailach. Dlatego jeśli masz takie pytania, to skorzystaj z wyjaśnień w tej audycji, ale też w audycji Mity i fakty o dwupunkcie, żeby sobie rozwiać wątpliwości dotyczące różnic. A mamy naprawdę bardzo duże różnice pomiędzy pierwotną wersją a podróbkami. I akurat ten temat przerobiłam sama na sobie, bo najpierw ponad trzynaście lat temu wzięłam udział w warsztatach dwupunktu w Polsce, właśnie w czymś takim. I szybko zorientowałam się, że te warsztaty były prowadzone przez filtry percepcji osoby prowadzącej i naprawdę nie miały nic wspólnego z pierwotnym przekazem. Wyobraźcie sobie, że wtedy osoba, która prowadziła, zebrała nas, uczestników, w krąg i zaczęła opowiadać nam o podczepach, o bytach, o gadach, reptilianach. I mówiła, że te istoty tutaj przyszły i są wśród nas i e, że są w naszej sali, że trzeba je odprowadzić. No to był naprawdę kosmos. Nikt nic nie widział, nikt nic nie odczuwał tej rzekomej obecności, tylko ta prowadząca. <clears throat> A jako grupa nie mogliśmy z tym nic zrobić. Byliśmy po prostu uczestnikami, tak? To nie my wtedy rozdawaliśmy karty. Natomiast prowadząca przez praktycznie dwa dni opowiadała o tym, co ona tam rzekomo widzi i co my mamy z tym robić. Dla niektórych osób to było straszne, nawet przerażające, bo one przyszły na warsztaty dwupunktu, a tutaj nagle się okazuje, że coś niebezpiecznego na nich czyha. No ja akurat nie, nie przeżywałam tego lęku, bo wiedziałam, że to jest bzdura kompletna. Ale co było w tym najgorsze, że ja się tam nic nie nauczyłam. Naprawdę nie umiałam z tego korzystać, bo całość została przekazana też tak, że my mamy tylko te ręce rozkładać albo jedną gdzieś tam wyciągać bardzo wysoko przed siebie, no i wymawiać jakieś formułki. I dopiero kiedy poznałam pierwotny przekaz, to dotarło do mnie, że tamte warsztaty nie miały z nim nic wspólnego.
Tym pierwotnym celem jest transformacja wzorców poprzez wykorzystanie metafory odkryć nowej fizyki, czyli fizyki kwantowej, ale także transformacja wzorców poprzez naszą świadomość. To w takim telegraficznym skrócie. I chociaż w podróbkach powołują się na nowe odkrycia, bo to akurat można bardzo łatwo zrobić, jest tyle publikacji w tym temacie, także nawet jeśli powołują się na nowe odkrycia, to już sama praktyka pozostawia bardzo wiele do życzenia, no i niestety wprowadza uczestników w błąd. A praktyka jest najważniejsza. Ja zawsze mówię, że teoria jest piękna i robi wrażenie, ale najważniejsze jest doświadczenie. No i niestety, jak to bywa, popularność tej metody spowodowała, że pojawiło się bardzo dużo modyfikacji, które odbiegają od pierwotnych założeń. I musimy sobie też powiedzieć, że Frank Kinslow to nie jest dwupunkt, on nie ma nic wspólnego z dwupunktem i powoływanie się na niego przy okazji dwupunktu też wprowadza w błąd. No to dlaczego warto korzystać z autentycznej metody? Ponieważ wtedy sam proces wygląda inaczej zmiany, inne są rezultaty końcowe. I ponieważ pierwotny przekaz polega na tym, aby pomóc nam zmienić świadomość, przekonania i wzorce, to my się mamy na tym skupić, a nie na przykład na, na nakładanie na siebie różnych warunków do zmiany. Bo ta pierwotna forma mówi o tym, że my mamy przestać nakładać na siebie warunki do zmiany. To oznacza, że ty wcale nie musisz siedzieć wygodnie, nie musisz siedzieć w ciszy, ani oddychać w jakiś specyficzny sposób przed dwupunktem, w trakcie lub po. Wcale nie musisz wprowadzać siebie w stan ciszy, komfortu, rozluźnienia, bo to oznaczałoby zawężenie możliwości. To oznaczałoby, że ty możesz korzystać z tego tylko w ciszy. A to nie jest prawda. W tej pierwotnej formie, owszem, stan neutralny umysłu jest przydatny, ale nie jest żadnym warunkiem do spełnienia. Czyli w takim momencie, kiedy naprawdę jakaś burza pojawia się w życiu, jest naprawdę chaotycznie, ty i tak możesz usiąść i odpalić ten potencjał. Druga bardzo ważna rzecz w tej pierwotnej wersji dotyczy tego, że my tam nie musimy wchodzić w pole serca. O tym mówiłam już, wspominałam wiele razy tutaj w nagraniach, czyli nawet w stanie rozczarowania, jakiejś złości, rozedrgania, obawy, naprawdę możesz śmiało korzystać z potencjału dwupunktu. W ogóle z pola serca zrobiono jakiś cyrk.
Tego, tego tematu dotyczy najwięcej zapytań, jakie dostaję. Ludzie pytają, po czym poznam, że już jestem w polu serca? Skąd będę wiedzieć, że robię to dobrze? Czy jest jakiś opis, który pomoże mi wejść w pole serca właściwie? Albo na przykład, czy pole serca uzdrawia? Jak to zrobić, żeby się wyciszyć i wejść w pole serca? Dostaję też takie pytania. Czy nie udało się zmaterializować, zmanifestować, wykreować mojej intencji dlatego może, że byłam za płytko, niewłaściwie w polu serca? No więc, kochani, to wszystko trzeba sobie odpuścić. Odpuścić, zostawić. To jest wkręt. Dlaczego? Dlatego, że tutaj nie chodzi o miejsce, tylko chodzi o stan świadomości. I o tym mówiłam już w nagraniu, które tutaj jest, a ma tytuł Czy trzeba wchodzić w pole serca? Natomiast jeśli ktokolwiek pyta mnie o skuteczność, to najpierw zachęcam do wejścia w stan obserwacji i otwartości, zamiast kontrolować proces. A przecież my jesteśmy wszyscy przyzwyczajeni do kontrolowania, prawda? I przede wszystkim pokazuję, jak odpuścić kontrolę. I to mamy w tej pierwotnej wersji. Odpuszczenie kontroli. Natomiast nie mylmy tego z utratą czujności, bo można odpuścić kontrolę i nadal, nadal być czujnym. Ta pierwotna wersja też pokazuje, jak zejść sobie z drogi, jak przekierować uwagę do innego potencjału, jak przestać sobie przeszkadzać. No i w tej pierwotnej wersji dwie takie cechy główne to jest lekkość i zabawa. Ta metoda powinna być stosowana z radością, bez przywiązywania się do konkretnych rezultatów, ponieważ wtedy zawężamy sobie doświadczenia. Umysł bardzo lubi nazywać, czego chce i bardzo lubi określać jeszcze, w jaki sposób ma się to wydarzyć. I tego w tym oryginale nie ma. A jest elastyczność, lekkość, zabawa, brak przywiązania. I co jest też ważne, to w pierwotnej wersji nie ma żadnych skomplikowanych rytuałów. Tam nie ma żadnych symboli ani ceremonii. Nie ma żadnych gotowych ćwiczeń, ani nie ma żadnych szablonowych formułek do wypowiadania. Nie ma absolutnie żadnej procedury krok po kroku do wykonania. To jest bardzo ważne, ponieważ procedura, taki przepis krok po kroku po prostu nie działa. Nie działa, dlatego że każdy z nas jest inny. Nawet jeżeli my mamy takie same lub podobne tematy do transformacji, do zmiany, to każdy z nas potrzebuje innej informacji, innego potencjału, bo u każdego z nas te wzorce, które powodują jakiś wynik końcowy, są inne.
Czyli skoro mamy inne wzorce, które stoją za danym tematem, no to w takim razie przepis nie może istnieć dla każdego taki sam. I w tym pierwotnym, oryginalnym przekazie bardzo ważna jest spontaniczność, bardzo ważna jest otwartość i ciekawość. I my dopiero wtedy przekraczamy granice niewidzialnego. I to odróżnia pierwotną wersję od wielu podróbek, które też często dodają zupełnie zbędne elementy. Natomiast w jaki sposób powstają podróbki dwupunktu? One są zwykle tworzone na bazie oryginalnych założeń, ale zawierają dodatkowe, zbędne elementy, które osłabiają skuteczność metody tak naprawdę. I wynika to pewnie z niezrozumienia wielowymiarowości metody. Te podróbki przekazują to bardzo płasko, bardzo płytko, bardzo liniowo. Te nieprawdziwe dodatki mogą spowodować nieporozumienia dotyczące rzeczywistego działania. I poza tym wdziera nam się też w tych podrabianych wersjach taka nadmierna komercjalizacja, a czasami nawet pojawiają się elementy mistycyzmu. Niektóre warianty dwupunktu zostały tak bardzo skomercjalizowane, że właściwie główny przekaz metody zupełnie znika na rzecz jakichś chwytliwych marketingowych haseł w stylu jak wykonać dwupunkt na pieniądze. Tak, to jest jedno z najbardziej chwytliwych haseł. Bardzo to spłyca oryginał i bardzo wprowadza w błąd. Często są też do dwupunktu w tych podróbkach dodawane elementy ezoteryki, takie jak na przykład channeling, symbole energetyczne, jakieś rytuały wzmacniające. A trafiały nawet do mnie osoby, które na takich podrabianych warsztatach dwupunktu były częścią jakiegoś rytuału obsypywania się solą czy specjalnego tańca. Tego typu praktyki absolutnie nie są częścią oryginalnej metody. I to, co nie pochodzi z pierwotnego podejścia, to także takie intencjonalne manipulowanie wynikami, a czasami nawet próby narzucenia sposobu tworzenia intencji. Takie narzucanie, w jaki sposób ma być wyrażona, jakie słowa powinna zawierać albo jakich nie powinna zawierać, czy na przykład przepisy, jak ją tworzyć. Tego nie ma w pierwotnym przekazie, bo w pierwotnym przekazie intencja ma zupełnie inne znaczenie. W oryginale nie ma też konieczności wymuszania mm, określonego wyniku. Nie ma takich sformułowań jak dokonało się, dziękuję za to, to już jest częścią mnie, albo to już nie jest częścią mnie, albo niech się wydarzy wszystko to, co dla mnie najlepsze, czy tam dla mojego najwyższego dobra. Tego nie ma w oryginale, bo to znowu jest liniowe podejście. Te przykłady, które teraz podałam, one po prostu pochodzą ze starego paradygmatu. A ten stary paradygmat polega na chęci kontrolowania wszystkiego. I niestety w podróbkach też za często wmawia się nam koncepcję programowania rzeczywistości. Że my sobie możemy zaprogramować dwupunktem rzeczywistość. A to z kolei prowadzi do nadmiernej kontroli i działa wręcz odwrotnie, czyli ogranicza naturalny potencjał. Podróbki promują też takie hasła jak odczytywanie przyszłości dwupunktem. I to już jest prawdziwy roller coaster, bo przecież my tworzymy przyszłość w każdej sekundzie, prawda? Jak to robimy? No tak, jak kierujemy naszą uwagę, czyli tak jak myślimy, tak jak działamy, tak jakie decyzje w danym momencie podejmujemy. Dlatego w ogóle powinniśmy sobie odpuścić chęć poznania przyszłości. To jest bardzo ograniczające podejście, bo przecież ta przestrzeń wariantów, taka bogata i wielowymiarowa, daje nam wybór. My w każdym momencie tę przyszłość kreujemy poprzez dokonywane wybory w tym momencie, w tej chwili. Te nieoryginalne wersje czasami promują też procedury do wykonania i co najgorsze, sprowadzają wszystko do rozkładania rąk z takimi hasłami jak wyobraź sobie problem na jednej dłoni, wyobraź sobie rozwiązanie na drugiej dłoni, zacznij te dłonie do siebie zbliżać, a po drodze jeszcze postaraj się wyczuć, gdzie załamuje się fala. No to też jest kosmos, dlatego że fale załamują się tak szybko, że naprawdę nasz liniowy umysł nie jest w stanie tego zauważyć. Są też w tych nieoryginalnych wersjach takie hasła jak transformacja blokad, integracja zasobów. Ja tego nigdy nie widziałam w pierwotnym podejściu. To rzetelne podejście nie wymaga żadnych procedur. Tam nie ma określonych sekwencji ruchów, tam nie ma żadnych utartych, takich samych dla każdego formułek, czyli nie ma przepisu. I to jest akurat bardzo dobra informacja, że nie ma przepisu, bo przecież nie jesteśmy tacy sami, prawda? A skoro nie jesteśmy tacy sami, no to nie może istnieć taki sam przepis dla każdego. I w niektórych podróbkach wprowadza się dodatkowe techniki, które często tak komplikują proces, utrudniają go, sprawiają, że metoda staje się mniej intuicyjna, dużo się tam narzuca z góry, tak powinno być, tak nie powinno być. Albo na przykład łączy się dwupunkt z innymi metodami, a nawet z jakimiś inicjacjami. To już jest naprawdę z takim dużym znakiem zapytania.
I wskazuje to jednak na brak zrozumienia tych pierwotnych założeń, ale też na brak zrozumienia założeń nowej fizyki. Bo pomimo tego, że w tej części teoretycznej przedstawia się nowe odkrycia, bo to może zrobić każdy, tak jak mówiłam, jest dużo publikacji w tej kwestii, to później praktyka zupełnie przeczy teorii. W wielu podróbkach dwupunktu brakuje też tego prawdziwego naukowego podejścia w konkretnym odniesieniu do prezentowanych modalności. I zamiast tego pojawiają się jakieś metafory i uproszczone wyjaśnienia, tak? One mogą robić wrażenie, ale niestety prowadzą do błędnych przekonań. Jak rozpoznać w takim razie oryginalną metodę? No przede wszystkim patrzeć na źródło doświadczenia. No i kolejna bardzo ważna sprawa to brak zbędnych dodatków. Czyli jeśli metoda wymaga specjalnych rytuałów, tak? Jeśli ktoś Ci mówi, że w dwupunkcie ty musisz jakieś symbole mistyczne pojąć, albo podaje Ci procedurę, albo łączy to z czymś innym, no to tu już mamy duży znak zapytania, bo to już nie będzie dawało Ci takich efektów jak oryginał. To pierwotne podejście nie ma też nic wspólnego z ezoteryką, ani z coachingiem. I przede wszystkim nie jest to praca z energią. Tutaj mamy do czynienia z potencjałem informacji. Tak na marginesie przecież wszystko jest energią, no więc nie ma z czym pracować, skoro wszystko nią jest, prawda? Pracujemy, tak w cudzysłowie, z wzorcami informacyjnymi. I wszelkie modyfikacje czy tak zwane ulepszenia powodują, że my nie korzystamy w pełni z możliwego potencjału, chociaż zapewnia się o tym w teorii. Dlaczego warto trzymać się pierwotnego przekazu? Ponieważ to nam daje zupełnie inną jakość i zupełnie inny stan świadomości. My sobie wtedy pozwalamy na spontaniczną transformację, na taki przepływ poza kontrolą, poza stanem braku i otwieramy sobie wtedy dostęp do głębszej świadomości bez potrzeby komplikowania całego procesu. Niestety podróbki wprowadzają niepotrzebne elementy, które no, mogą zmniejszyć skuteczność, ale przede wszystkim one nie prezentują wszystkich elementów składowych, nie prezentują wszystkich części składowych dwupunktu, co bardzo ogranicza korzystanie z pełnej metody. No i jeszcze skupiają się na skoncentrowanym działaniu, na formułkach, na wywieraniu wpływu. Pierwotne podejście jest jak fala, która nas niesie, tam się płynie za informacją, bez wysiłku.
Dwupunkt nie ma też nic wspólnego z kwantową synchronizacją, nie ma nic wspólnego z przekazem pana Kinslowa i nigdy nie było też dwóch szkół odnośnie tego tematu. Jeśli dwupunktem nazywane są nauki pana Kinslowa, to to jest znowu wprowadzanie w błąd. A samo słowo kwantowy zostało też bardzo nadużyte w ostatnich latach. Wszystko jest już kwantowe, naprawdę. Kwantowa zmiana to jest zmiana pełna możliwości, a nie pewników. Tylko że za tym musi iść praktyczne doświadczenie, a nie tylko teoria. Pełen możliwości oznacza, że nie może być żadnych regułek narzuconych, że nie może być żadnych przepisów, procedur, haseł w stylu transformacja blokad, integracja zasobów, ponieważ one są narzuceniem. A pierwotna wersja polega na śledzeniu informacji. I kiedy jesteśmy razem, to na przykład po trzech minutach doświadczenia na środku, bo ja zawsze biorę uczestników do, do pokazu, wszystko na nich pokazuję w taki praktyczny sposób. I ktoś po kilku takich minutach wraca na miejsce i mówi na przykład, że wszystko jest inne, że czuje się, jakby był w zupełnie innej czasoprzestrzeni, że czuje inaczej, widzi inaczej, myśli inaczej, postrzega inaczej, inaczej patrzy na siebie, na swoje życie, na to, co przed chwilą wyrażał w tak zwanej intencji. I to jest to pierwotne podejście. Bardzo mm, daje nam taką bardzo głęboką, wielowymiarową, wielopłaszczyznową zmianę i transformację. Naprawdę bardzo żałuję, że sprowadzono dwupunkt do tak wielu nieporozumień. E, ogromna szkoda, że mamy tyle zamieszania, a jeszcze promuje się w niektórych miejscach właśnie takie zamieszanie. Taka dezinformacja naprawdę robi ludziom więcej szkody niż pożytku. W moim odczuciu ktokolwiek inwestuje swoje fundusze, to ma prawo oczekiwać pierwotnej wersji, a nie podróbki. No i niestety z powodu tych zniekształceń, takich spłyceń, niedomówień, z powodu tego braku zrozumienia, to metoda dostała często negatywną etykietę. Szkoda. A w niektórych środowiskach wręcz ta metoda stała się pośmiewiskiem. No naprawdę szkoda, bardzo szkoda. W tej pierwotnej wersji nie pojawiają się też takie stwierdzenia jak pole wie, pole ci da, pole wie, co dla ciebie najlepsze. Ja już obróciłam to w żart. Czasami na warsztatach mówię, że pole kartofli da nam kartofle, a pole truskawek da nam truskawki. Natomiast pole informacyjne, czyli wszechświat, bo to jest to samo, da nam to, po co my sami sięgniemy w procesie zmiany.
Żadne pole nic nam nie załatwi, nic za nas też nie zrobi. Zobacz, przecież każdy z nas jest integralną częścią pola informacyjnego, która nieustannie wchodzi w interakcję z innymi częściami pola informacyjnego. I tylko my sami możemy sobie coś dać. I możemy to zrobić poprzez zmianę naszej świadomości, poprzez zmianę przekonań, poprzez zmianę sposobu myślenia, reagowania, działania. I tym przekazem chciałabym domknąć temat różnic pomiędzy pierwotnym, oryginalnym podejściem a podróbkami dwupunktu. Natomiast każdą osobę, która kiedykolwiek będzie jeszcze chciała do mnie napisać albo napisze wiadomość z prośbą, pytaniami o wyjaśnienia, podpowiedzi w tych różnicach, to ja będę prosiła jednak o odsłuchanie sobie tego krótkiego nagrania, ponieważ naprawdę nie znajduję już przestrzeni na odpowiadanie na te wszystkie pytania w mailach. A w następnym nagraniu opowiem Wam o niezwykłych rezultatach, które wydarzyły się u osób po naszych dwupunktowych doświadczeniach. A dzisiaj bardzo serdecznie dziękuję Wam za obecność. Do usłyszenia następnym razem. No i oczywiście życzę Wam wszystkiego wspaniałego. Praktykujcie, doświadczajcie. No i oczywiście dawajcie znać, co fajnego nowego znowu się wydarzyło. Dziękuję.